Haj Byczys! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę więcej na temat mojej pracy, czyli pracy protokolanta sądowego. Powiem Wam o wadach i zaletach tej pracy, przybliżę, z czym to tak naprawdę się je i opowiem Wam, co musicie zrobić, żeby zacząć. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Na początku musicie wiedzieć, że praca protokolanta różni się w zależności od tego, w jakim jesteście sądzie. Czy to jest sąd pierwszej instancji, sąd rejonowy, czy to jest sąd okręgowy i druga instancja, czy to jest sąd apelacyjny, czy to jest sąd najwyższy. Po prostu sąd sądowi nie jest równy i wydział wydziałowi też nie jest równy. Ja przez rok pracowałam w Wydziale Karnym Odwoławczym i w tym samym wydziale byłam na dwumiesięcznych praktykach absolwenckich zaraz po skończeniu gimnazjum. I to właśnie na podstawie pracy w tym wydziale będę Wam opowiadać, jak to wszystko wyglądało z mojej perspektywy. Zacznijmy może od tego, kim ten protokolant sądowy jest. Uwaga! Protokolant sądowy jest pracownikiem sądu. Tadam! I uwaga, ciekawostka. Jest on też jedną z najważniejszych osób przebywających na sali rozpraw, dlatego że bez protokolanta sprawa po prostu się nie odbędzie. Czym taki protokolant się zajmuje? I uwaga, nie zaskoczę Was pewnie niczym, jeżeli powiem, że zajmuje się protokołowaniem rozpraw. Ale czy to wszystkie jego zadania? Otóż nie. I też, żeby było jasne, praca protokolanta nie do końca wygląda tak, jak jest to przedstawione w programach typu Sędzia Anna Maria Wesołowska czy Sąd Rodzinny. W sensie, owszem, trzeba pisać na klawiaturze, nie trzeba jakoś bardzo szybko pisać, ale jednak, wiecie, żeby nie robić czegoś takiego, tylko żeby troszeczkę wprawę z tą klawiaturą mieć. I też nie wiem, czy Was zaskoczę, czy nie, protokolant nie protokołuje całego przebiegu rozprawy. W sensie, jasne, w protokole jest napisane to, co się dzieje aktualnie na sali, ale pomyślcie sobie, na sali dzieje się tyle rzeczy, jest milion zwrotów akcji, cały czas jest coś podnoszone, cały czas jest coś oddalane, więc wy po prostu jako ludzie nie dalibyście, ja sama też nie dałabym rady, pisać cały czas tego wszystkiego, co się dzieje, bo mi po prostu odpadły palce. Protokolant sądowy zwykle pisze to, co powie mu sędzia. W moim przypadku było tak, że siedziałam, patrzyłam, słuchałam, co się dzieje na sali, a sędzia w pewnym momencie mówił: Pani Zuzo, piszemy, albo piszemy, albo tutaj napiszemy tak, albo napiszemy sąd postanowił i dyktował mi po prostu, co mam pisać. W moim przypadku było też tak, że w wydziale, w którym ja pracowałam, były po prostu stałe formułki, więc ja często przygotowywałam sobie protokół dzień przed, czy jak znałam rozpiskę mojej sali na tydzień przed, to rozpisywałam sobie po prostu protokoły z wyprzedzeniem, żeby być przygotowanym. Ja po prostu już wiedziałam, gdzie jaka formułka ma się znaleźć, wiedziałam, co ma gdzie być napisane, więc to już jest akurat kwestia, słuchajcie, wprawy. W moim wydziale sprawy trwały od 10 minut do godziny i rzadko się zdarzało, żeby jakaś sprawa trwała ponad godzinę, aczkolwiek, żeby była jasność, to, że sprawa trwała godzinę, nie znaczy, że po tej sali, w sensie po tej sprawie cała sala się kończyła, bo spraw takich było 12 w ciągu dnia i mogła być faktycznie jedna sprawa, która trwała 10 minut, a mogła być druga sprawa, która trwała godzinę, czy półtorej godziny, czy 2 godziny, bo było akurat przesłuchanie świadka, mimo że to jest wydział odwoławczy, więc rzadko się świadków wzywa, aczkolwiek zdarzały się takie rzeczy i wtedy zamiast 10 minut takie sprawy trwały po godzinę czy półtorej i wtedy siedzenie na sali było naprawdę męczące. I ukłon tutaj mój w stronę osób siedzących w pierwszych instancjach, gdzie wiem, że na tej sali się siedzi po 8-9 godzin i pisze się praktycznie cały czas, bo ci świadkowie są tam praktycznie cały czas. Pierwsze instancje to są w sumie głównie świadkowie. No i tak, czy praca protokolanta wygląda tylko w ten sposób, że siedzimy na sali i piszemy? Otóż nie. Zaszło mi słońce. O, wyszło mi słońce. Naszym zadaniem jest również zebranie akt, które będą właśnie potrzebne na dany dzień. Więc jak macie 12 na przykład spraw rozpisanych na jeden dzień i te 12 spraw mają, nie wiem, od jednego tomu na przykład do 60 tomów, to wszystko to musicie zebrać, położyć na sali, podrukować wokandy, sprawdzić, czy na sali są długopisy, czy są kartki do protokołów, czy są zwykłe kartki, sprawdzić, czy jest woda dla sędziów, przynieść łańcuch i tak dalej, więc jesteście odpowiedzialni za takie rzeczy stricte organizacyjne. Natomiast kiedy już sprawy się kończą, jesteście odpowiedzialni za to, żeby wszystkie akta odnieść w odpowiednie miejsce i poza sprawami również współpracujecie z sędziami, czyli wykonujecie zarządzenia, które sędziowie dają i niezależnie od tego, czy wydają je na sali, czyli nie wiem, odraczają rozprawę i w zarządzeniu jest zawiadomić strony o zmianie terminu, czy na termin wezwać tłumacza przysięgłego języka takiego czy takiego, czy zwrócić się do jakiegoś tam sądu o nadesłanie akt. Jesteście za to odpowiedzialni i jesteście także odpowiedzialni za zarządzenia, które wydaje przewodniczący bądź przewodnicząca wydziału. Kto może zostać protokolantem sądowym? Uwaga, może Was zaskoczę, może nie. Protokolantem sądowym możesz zostać Ty. I Ty, i Ty, i Ty, i wszyscy Wy. Protokolantem sądowym może zostać każda osoba, która ukończyła liceum czy też technikum i ma świadectwo maturalne. Kiedyś było tak, że żeby być protokolantem sądowym, trzeba było mieć albo wykształcenie prawnicze, albo być w trakcie odbywania Być w trakcie odbywania? Być w trakcie jakichś studiów właśnie prawniczych czy czegoś powiązanego z prawem. Dzisiaj tak naprawdę, żeby pracować na etacie jako protokolant, potrzebna Wam jest tylko matura. Natomiast jeżeli nie jesteście pewni, czy taka praca jest dla Was, czy dacie sobie radę w pisaniu na klawiaturze, gdzie, uwaga, nie trzeba pisać tak. Ja wychodzę z założenia, że protokolantem może zostać każdy, kto nie pisze na klawiaturze tak. Tylko wiecie, ma jakieś obeznanie, możecie sobie patrzeć na tą klawiaturę, byle jakieś tam obeznanie z tą klawiaturą mieć. I jeżeli nie jesteście przekonani, czy podołacie, jest możliwość odbycia praktyk studenckich czy też absolwenckich, które mogą maksymalnie trwać 3 miesiące. Przynajmniej u nas, nie wiem jak jest w innych miastach. Więc na przykład na miesiąc możecie sobie iść do Wydziału Karnego popróbować, na miesiąc możecie iść sobie do Wydziału Cywilnego popróbować i tak dalej, i tak dalej. I po tych 3 miesiącach, chociaż nie muszą być to 3 miesiące, bo może już po miesiącu będziecie wiedzieli, czy ta praca jest dla Was, czy nie dla Was, możecie sobie zdecydować, co dalej. Jeżeli po takich praktykach zdecydujecie się, że taka praca jest dla Was, że Wam się podoba, to składacie sobie papiery już na normalne stanowisko, na normalny etat, czyli nie na praktyki, tylko normalnie do pracy. I teraz tak, żeby taką pracę uzyskać, pierwsze co musicie zrobić, musicie wybrać sobie sąd, który Was interesuje. I niezależnie od tego, czy to jest sąd rejonowy, czy to jest sąd okręgowy, czy to jest sąd apelacyjny, zawsze wchodzicie na daną stronę sądu i klikacie sobie w oferty pracy. Tam będziecie mogli znaleźć konkurs. Konkursy są chyba co miesiąc czy co 2 miesiące organizowane i klikacie sobie w ten konkurs. Konkurs składa się z 3 etapów. Pierwszy etap to jest po prostu weryfikacja dokumentów, czyli macie na stronie dokumenty, które musicie złożyć, wysyłacie te dokumenty bądź składacie je osobiście na biurze podawczym i osoby z sądu właśnie przeglądają, czy dokumenty są kompletne, czy są Wami zainteresowane. Jeżeli tak, to zapraszają Was na drugi etap. A uwaga, zapotrzebowanie na protokolantów sądowych jest tak ogromne, że gwarantuję Wam, że każdy z Was by się dostał. Więc po pierwszym etapie, czyli po tych dokumentach, jest drugi etap, czyli sprawdzenie umiejętności. W moim przypadku akurat był to test wiedzy. Wiem, że niektórzy mieli pisanie na komputerze i żeby nie było, test wiedzy nie jest niczym strasznym. Ogólnie ten konkurs przejdziecie o tak. Wystarczy, że wejdziecie sobie w strukturę organizacyjną sądu, który akurat Was interesuje i sobie zobaczycie, kto jest dyrektorem, kto jest prezesem, jakie są wydziały i tak dalej, i tak dalej. Konkursy przechodzą praktycznie wszyscy. Także nie ma się co stresować. I po tych konkursach, w sensie po tym drugim etapie jest trzeci etap, czyli rozmowa kwalifikacyjna, gdzie pytają Was, wiecie, dlaczego chcecie pracować w sądzie i tak dalej, i tak dalej. Mnie kazali opowiedzieć coś o sobie, więc powiedziałam tylko, że jestem Zuzia, mam 20 lat i coś tam, coś tam. I moja rozmowa trwała 5 minut, więc Na spokojnie, nie ma się czym stresować. No i po takich rozmowach osoby, z którymi rozmawiacie, mówią zwykle, że dobrze, dziękujemy, odezwiemy się. No i potem dostajecie telefon, do jakiego wydziału Was przydzielono, od kiedy zaczynacie, no i normalnie zaczynacie sobie pracować. I uwaga, podejrzewam, że temat, który najbardziej Was interesuje, to zarobki. Więc tak, zarobki nie są wybitne. Umówmy się, sądy to są państwówki. Nie płacą milionów monet. Tam, jak ja odchodziłam teraz z sądu okręgowego, było to 4900 brutto, więc ja, jako że nie odprowadzam podatku na rękę, miałam jakieś 3600. Nie są to duże pieniądze, ok? Ale uważam, że dla osób studiujących zaocznie i dla osób, które, nie wiem, nie mieszkają jeszcze sami, tylko mieszkają z rodzicami, albo dla osób, które po prostu chcą sobie zarobić jakiekolwiek pieniądze, jak najbardziej Wam to wystarczy. Więc nie jest to jakieś wiwi wawi, ale myślę, że na początek, jako pierwsza praca, czy nawet właśnie tak jak mówię, żeby sobie dorobić, jak najbardziej jest to na plus. Dlaczego? Dlatego, że macie też tak naprawdę wszystkie świadczenia. Macie multisporty, macie wczasy pod gruszą. Wczasy pod gruszą to jest coś takiego, że bierzecie sobie 2 tygodnie urlopu w ciągu roku i za te 2 tygodnie macie zwracane pieniążki. Macie ubezpieczenie, macie jakieś dofinansowania i tak dalej, i tak dalej, więc uważam, że pieniądze nie są duże, ale myślę, że warto. Jakie są wady i zalety takiej pracy? U mnie wadą było to, że chodziłam na salę praktycznie poniedziałek, piątek. Z tym, że jak ja pracowałam, to nie mieliśmy na wydziale protokolantów i tak naprawdę byłam jedna jedyna. Więc chodziłam na salę poniedziałek, piątek i siedziałam na tej sali od 9 do 16. Praktycznie ciurkiem. I często było tak, że nie miałam czasu na jedzenie, nie miałam czasu na pójście do toalety i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek są sędziowie, którzy bardzo o Was dbają i po prostu po zakończonej jakiejś sprawie, mimo że jest jakieś opóźnienie, po prostu Wam mówią, no w moim przypadku było, że na przykład pani Zuziu, pani sobie pójdzie zje, pani sobie wypije, albo często jak sędziowie się naradzają, to właśnie jest to taki moment, żeby się napić, żeby zjeść, żeby właśnie skorzystać z toalety, ale generalnie no praktycznie musicie być przygotowani na to, że na sali spędzacie 100% swojej pracy, praktycznie. Chyba że nie jesteście jedynym protokolantem w wydziale, no to tej pracy macie troszeczkę mniej, aczkolwiek dalej jest to sporo. Kolejnym minusem jest to, że no jakby wynagrodzenie jest nieadekwatne do tego, ile pracujecie, no bo umówmy się, siedzenie 9 godzin na sali i dostawanie takich pieniędzy to jest troszeczkę żart, ale Myślę, że jest to rzecz do przełknięcia. Więc myślę, że to są takie dwa główne minusy, bo jeżeli tak teraz myślę ogólnie o całokształcie, to ta praca wcale nie jest taka zła. Najgorsze jest to właśnie, że cały czas praktycznie siedzicie na sali i nie macie czasu dla siebie, a z drugiej strony to też jest troszeczkę na plus, bo szybciej Wam ta praca mija. Jeżeli chodzi o plusy, to na pewno doświadczenie, bo powiem Wam, że nie każdy ma możliwość siedzenia na sali i wiecie, obserwowania tego wszystkiego, co się dzieje, jak to tak naprawdę wygląda, posłuchania różnych rzeczy. To jest naprawdę fajne. Z tym, że jeszcze fajniejsze będzie to dla osób, które właśnie studiują prawo, czy też wiążą swoją przyszłość z prawem. To jest naprawdę na plus. Plusem jest też to, że wiecie, każda sprawa się różni, więc idziecie na salę i nie macie pojęcia, czego się spodziewać dnia dzisiejszego, więc nie jest to w ogóle monotonna robota. W sensie monotonne jest to, że wiecie, trzeba chodzić na tą salę i cały czas trzeba przygotowywać tą salę i schodzić z tej sali i cały czas takie czynności poza tym głównym aspektem sali, czyli rozprawami, a tak to przychodzicie na rozprawę i nie wiecie, czego sprawa będzie dotyczyć. Chyba że sobie wcześniej przeczytacie, no ale to też nie wiecie, czy będzie oskarżony, czy będzie oskarżona, czy ktoś coś powie, czy ktoś coś nie powie i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno jest to taka praca niecodzienna. Plusem też jest to, że pracujecie poniedziałek, piątek, macie określone godziny, 8-16 i wiecie, nie pracujecie w weekendy. Weekendy zawsze macie wolne, macie też czasem ustalane wolne dni, tak jak mieliśmy w tym roku, że majówkę nam wydłużyli, z tym, że musieliśmy ją odpracować w jakąś tam sobotę, no ale uważam, że to jest też na plus, że macie jakby określony wymiar pracy i to się po prostu nie zmienia, że wiecie, nie zadzwoni do Was zaraz kierownik, że musicie w tym momencie przyjść do pracy, bo ktoś nie przyszedł. Plusem też są, tak jak mówiłam, te wszystkie świadczenia, multisporty, wczasy pod gruszą, dofinansowania do okularów my mieliśmy. Zanim ja jeszcze przyszłam, to były dofinansowania do studiów, teraz już tego nie ma. No ale still macie różne dofinansowania do kursów jakichś, czy też macie chyba 50% zwrotu za wydarzenia kulturowe, czyli na przykład ja w tamtym roku byłam na koncercie SBM-u i w tym roku, czy też w tamtym roku złożyłam to, że na takim koncercie byłam i chyba dostałam zwrot gotówki tam 250 czy 500 zł, już nawet nie pamiętam szczerze. Plusem tej pracy jest możliwość rozwoju, dlatego że zaczynacie od protokolanta sądowego i na protokole musicie przepracować pół roku. Po pół roku macie możliwość odbycia stażu i po tym stażu dochodzicie do stanowiska urzędnika. Potem macie sekretarza, potem macie starszego sekretarza i tak dalej, i tak dalej, więc jest możliwość rozwoju. I co do zarobków, powiem Wam, jeszcze tak mi się przypomniało teraz, że być może ta podstawa nie jest za wysoka, ale zdarza się tak, że są nagrody. Co 2 miesiące, co 3 miesiące na święta się dostawało bony w wysokości tam 500 zł, więc są nagrody, Są jakieś dodatki, także czasem się weźmie naprawdę fajną pensję. Podsumowując, czy polecam tą pracę? Uważam, że na start jak najbardziej tak. Dla osób, które interesują się prawem, też jak najbardziej tak. Jest to praca ciekawa, jest to praca, w której zdobędziecie doświadczenie prawnicze, osłuchacie się z tym wszystkim, jak to tak naprawdę w praktyce wygląda, a nie tylko w teorii to, co macie na studiach, więc to jest jak najbardziej na plus. Natomiast nie radziłabym zostawania w takiej pracy do końca swoich dni. Radziłabym raczej się rozwijać i taką pracę traktować po prostu jako początek waszej przygody z czymś innym. A wiecie, praca w sądzie w CV nie wygląda najgorzej. Jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, zachęcam Was do zostania ze mną na dłużej w tej mojej podróży YouTube'owej, w tej przygodzie, którą rozpoczęłam, i zachęcam do klikania subskrypcji i lajka. Pa!